Dzisiaj w całym kraju przeważała słoneczna pogoda, ale do tego wrzesień nie zdążył nas przyzwyczaić. Jutro będzie pogodnie, ale z tą różnicą, że zrobi się nawet cieplej. Witam Państwa w piątkowe popołudnie. Marzena Słupkowska. Przed nami pogodna, ale zimna noc. Na wschodzie do czterech do sześciu stopni. Lokalnie przy gruncie temperatura spadnie do jednego do dwóch stopni. Co prawda nie są to jeszcze przymrozki, chociaż do nich bliżej niż dalej. Na zachodzie trochę cieplej, osiem dziewięć. W ciągu dnia sporo słońca, które zostanie z nami do wieczora. Chwilami zachmurzy się, ale z tych chmur padać się na pewno nie będzie. Dopiero wieczorem zachmurzy się na krańcach zachodnich i tu w nocy będzie padać deszcz. Temperatura mocno pójdzie w górę na Dolnym Śląsku do dwudziestu czterech stopni, w Wielkopolsce i Małopolsce do dwudziestu trzech, chłodniej na północnym wschodzie, tu siedemnaście osiemnaście stopni. W niedzielę najpiękniejsza pogoda, bo z największą ilością słońca i będzie tam gorąco, przede wszystkim na wschodzie. Ale o tym później. Do zobaczenia.